Co można kupić w oficjalnym sklepie Bayernu Monachium w centrum miasta? Sprawdźcie to razem ze mną. Serce Monachium, czyli Plac Mariacki, a na nim piłkarskie popisy. Przejdźmy jednak do tego, co interesuje nas najbardziej, czyli sklepu Bayernu Monachium. A tu na wstępie witają nas rzecz jasna trykoty Die Roten i te przygotowane na nowy sezon, i te, w których Bawarczycy grali w poprzedniej kampanii. Na pierwszy plan rzuca się tutaj największa gwiazda Bayernu, czyli Jamal Musiala, a koszulka z jego nazwiskiem na plecach to koszt niespełna 120 euro. Nieco tańsze są rzecz jasna komplety treningowe w kolorze pomarańczowym. T-shirt kosztował 55 euro. Jeśli to dla nas duży wydatek, możemy osłodzić go sobie jakąś przekąską, czy słodką, czy słoną, a tutaj kubki i jeszcze więcej kubków Bayernu Monachium. I jeszcze więcej kubków, także termicznych i termosów, a żeby było co wlać do kubka, kawa w różnym wydaniu, a także coś mocniejszego dla fanów innych rozrywek, na przykład taki oto 45% trunek za niespełna 36 euro. Jest też coś dla młodszych kibiców, czyli słodkie misie. 33 euro, ale chyba warto dla takiego słodziaka, co? Naprawdę miłe dla oczu, a dla młodszych fanów są także i puzzle, i hulajnogi. Wybór był naprawdę ogromny. Są też rzeczy użytku codziennego. Ręczniki, kosmetyczki, innego rodzaju akcesoria kąpielowo-higieniczne, na przykład taka kaczuszka za 10 euro, z którą można później wskoczyć do wanny. Ale czym byłby sklep piłkarski bez samych piłek? I do piłki nożnej, i do koszykówki, a jeśli chodzi o rzeczy spoza futbolu, no to mamy do wyboru choćby zestawy do tenisa stołowego za niespełna 25 euro. Są i bryloczki, i inne drobne dodatki, a także czapki z daszkiem, tutaj naprawdę do wyboru, do koloru. Podsumowując, asortyment jest naprawdę szeroki, w zasadzie na każdą kieszeń i jest to chyba punkt obowiązkowy dla każdego kibica przy okazji wizyty w Monachium.